Dzisiaj o najgorszych, najobrzydliwszych i najokropniejszych według mnie emotkach w Clash Royale. Jeśli korzystasz z numeru pierwszego, znajdę cię i odwróć się. Nie no, żartuję. Numero tres i mamy tutaj Wizard Dab. Ty jesteś jakiś że z tego korzystasz?
Pierdolnięty.
Dubowanie kojarzy mi się tylko z tą reklamą kurwa music.ly. Nie wiem, kiedy to było, chyba w 2018. Dla mnie zawsze to była po prostu próba bycia młodzieżowym. Jakoś mnie wkurwiał ten głos. Z tego co pamiętam, wywodził się też on z piłki nożnej, ale pewny nie jestem. A ja też nie lubiłem zawsze piłki za bardzo. Chyba każdy chłopak z generacji Z kojarzy te karty. Kupowałem je tylko dlatego, aby mieć tematy do rozmowy z kolegami z klasy.
Taka prawda, przykro mi.
Idziemy na miejsce drugie, a tutaj emotka Mega Knighta. Używają jej według mnie ludzie, którzy próbują być fajni, ale nigdy nie będą. W ogóle emotka ta przedstawia po prostu Mega Knighta, który skacze. Takiego to widzę kurwa co czwarty mecz. Po co mam się jeszcze gapić na niego w emotce? Na trzecim miejscu ziewająca Princess. Jest to najnudniejsza emotka z gatunku tych toksycznych. Prawdziwe skurwie korzystają z goblina, a nie kurwa z tego.
Hejka, tu montażysta. Chciałbym jeszcze wyróżnić emotkę świni kręcącej tą tłustą dupą, mówię, tak?
Jakie są wasze znienawidzone emotki? Komentarze są dla was.